W tym odcinku, jako że w tamtym odcinku próbowali mnie wystraszyć, to pora zrobić tak, że to Qń będzie straszyć. Cele na ten odcinek mam tylko dwa. Pierwszy to jest, muszę zbudować swoje bezpieczne miejsce, swój domek, swoją bazę, a drugie to jest pokonać mojego odwiecznego wroga w tej paczce, czyli Herobrine'a. Że ja się dałem na to namówić. Nie dam się następnym razem, szczerze, to mnie przerasta to, to, to jest straszne. No ale cóż, cel miałem jeden postawiony na to, żeby zdominować tych śmieci, co mnie tutaj ostatnio straszyli. Generalnie to jest kwestia taka, że ostatnio w sumie to zrobić nic nie zrobiłem. O kuźdy ty. Generalnie to wyglądało tak, że bardzo mocno lubili mnie straszyć. Ale w tym momencie to ja staję się bestią. Ja w tym momencie staję sobie cel, żeby po prostu tych śmieci wystraszyć. Teraz to ja będę bogiem tej gry. Teraz ja mam ich zdetonować. Ale co potrzebne jest, żeby to zrobić? Na pewno jest mi potrzebny jakiś domek, jakaś baza moja centralna. Więc myślę, że zbudowanie domku będzie odpowiednią rzeczą. Tylko pytanie, gdzie to zbudować? W teorii na tym świecie nie mogę nigdzie czuć się bezpiecznie, ale zarówno mogę sobie to bezpieczne miejsce zrobić. Na pewno potrzebuję trochę drewna. Co tu jest? Nie, uciekaj ode mnie. Ja cię nie chcę. To mnie goni, nie? To mnie goni. Bardzo mi się to nie podoba. Myślę, że najpierw odbiegnę od tego czegoś. Tutaj mamy dynię. W porządku. Czemu w ogóle jest mgła straszna? Bardzo mi się to nie podoba. Myślę, że... Co tu leży? A, no, wesoły trupek, pozdro. Bardzo wesoło, nie powiem, że nie. Ale dobra. Nie, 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 teraz mnie nie wystraszysz, śmieciu. Nie wystraszyjcie mnie teraz, nie. To jest nieprzyjemne. Ten najlepszy domek, który bym mógł czuć się najbezpieczniej, byłby domek w, w jakimś takim wykopalisku, coś w tym stylu. Myślę, że to by było najlepszą rzeczą, jaka mm, mogłaby być. Co to jest? Kim ty kurde jesteś? Ale szczęślicznie... A, to jest goryl. Żarł koperek.
Ależ on żre koperek.
Pięknie, uroczo. Dobra, nie, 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 nie. Ja mam swoje zadanie. Ja potrzebuję, że tak powiem, domku, swojego azylu, w którym będę mógł y, obmyślić plan, jak pokonać ich. Na pewno myślę, że to nie może być miejsce byle jakie, bo jeśli zbuduję miejsce swojego domu w jakimś bardzo totalnie dziwnym miejscu, oni mogą zajść mnie w każdej chwili. A ja potrzebuję miejsca, w którym to ja będę mógł stworzyć to miejsce. Tu jest ta wioska pillagerów. No to wygląda. O kurde, ty. O ty ciulu jeden. Chcesz się bić? Mordo. Nie masz ze mną szans. Zjemy szybki chlebek. Są łóżka, łóżka, nie, łóżka są bez sensu. Czy są tu jakieś skrzynki, to mnie interesuje. Skrzynka może być bardzo fajna, bo tu mogą mieć naprawdę bardzo fajne przedmioty. Oż kurde, ty. Jest tu trochę sporo. Oż kurde, ty. Nie, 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 nie. Ty, dobra, nie, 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 ja tu nie chcę być. Odchodzimy w drugą stronę. Okej, tu jest grzyb. I myślę, że to byłby do, byłoby dobre miejsce. Tutaj to będzie miejsce naszej bazy. Tylko ja potrzebuję szybciutko się ogarnąć, ze względu na to, że bardzo niedługo będzie się zbliżać noc. Nie wiem, co znowu drze mi tu pizda, ale ogarnij się, człowieku, nie wiem, co ty robisz ze swoim życiem.
Bing, bop, boom, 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 bop, bam.
Trochę pochodni, nic mnie tu nie ogląda. Ja mam nadzieję. Tam, to jest grzyb. Ja się ich nie boję, w tym momencie to oni powinni się mnie bać. Dobra. The mirror, co? Jaki księżyc, co? Aha! Dostaliśmy właśnie jakiś event, w którym normalnie mam haste'a. Szybko wezmę to, co moje. Nic mnie nie ogląda, nic mnie nie ogląda. Spoko. Mam nadzieję. Tu mamy skrzynkę. Szybko się zabudować, bo mnie tu coś będzie chciało. Kurde, craftingu nie wziąłem. Kurde, jest kiepsko, szczerze powiem. Bardzo mi się tu nie podoba. Ale jedno wiem, że muszę zrobić tutaj przestrzeń taką, która będzie... To, to ma być bezpieczna oaza, tak? Więc my tutaj musimy zrobić sobie pięknie jakby miejsce, przestrzeń.
Dobra, jest git. Tutaj tak. Nic mi tu nie stoi, nic na mnie nie patrzy. Nie, dobra. Eee, dawać szybko udekorujemy jakoś ten domek. O, dobra. Ty zielony ogórku! Wypierdzielaj mnie stąd. Chłop się czai na mnie. Aha. Nie wiem, co jaja robisz? Co to jest? Co to jest, przepraszam bardzo? Co to jest? No kurde, ty, pierdzielaj dziadzie. Ty, co ja zabi... Co to jest? Ty, ja zabiłem to. Wytyfy. Autentycznie wie, nie wiem, co tu się właśnie wydarzyło. Ale dobra, ty, a co jak wyjdę? Już mnie nie chce. Oczywiście, że ten Steve mnie ogląda. Z białymi ślepiami. Pójdźmy spać. Ach, witamy nowy dzień. Czy on tam dalej stoi? Śmieć zagrzybiały? Nie ma go chyba. To dobrze. Czy to jest to coś, co mnie... Tak, to jest to coś, co mnie w nocy tu goniło. Co to ma w łapie? A, to duch jest, dobra, jakiś. Ty, mordo! Wypierdzielaj, ty, co ja dostałem? A, jakąś duszę jego. Tutaj bardzo ten, to jest dżunglowe drzewno, drzewno, drzewo dżunglowe, ale potrzebuję zwykłego. Tu jest, mamy, pięknie. O, ty, ja tu questy mam. Wytyfy. O, dawaj. Super, dzięki mordo. Dawaj mi tutaj pięknie, ładnie. Drewno. Moi drodzy, generalnie to jest rzecz bardzo ciekawa, bo oni jeszcze nie wiedzą, co ja planuję. Ja planuję ich zdetonować tam. Oni będą w szoku, jak ja ich dorwę. O, na pewno potrzebuję tu zbudować sobie ładnie domeczek. O, Ciach. Niech sobie będzie. No i mamy swój pierwszy domek. No ale dobra, dobra, nie, nie jest tak źle, nie jest y, okropnie. Pierwszy domek swój mam. Teraz, czy to jest to, o czym myślę? To jest to. Czy ja chcę tam znowu wejść? Oczywiście. Spierdzielaj, dziadzie. Czy coś tu będzie ciekawego? Tu mamy skrzynkę. Ok, redstone, weakness, jakieś dispensery. Już mnie nie wystraszysz, śmieciu. Nie myśl, że jesteś taki cwany. Jestem cwańszy. Dawaj mi tu itemy, tu nie mogę tego. O, więcej itemów, tak jest. To mi się podoba. E, zasadniczo, co ja tu jeszcze, czy ja coś tu jeszcze wylutować mogę? Ty. A, to jest, bo jest, tam nic nie ma. Okej, that's fine. Jakieś ładne drzewko. Kowadło tu jest? O, ty, to fajne, ty, ty. Coś tu jest może? O! O kurde, ty, temy! Dobra, ty, można iść na spokojnie już do bazy. Dobra, moi drodzy, akcja jest bardzo banalnie prosta. W tej nocy szukamy tego zagrzybiałego śmiecia, żeby mu nawalić. W co ja będę ubrany? Mam hełm, buty, koniec mojego uzbrojenia. To tak pójdziemy mu nastukać. Nieważne, co by się stało tej nocy, nieważne, co będzie tej nocy. Ja tą wojnę wygram. On po prostu nie wie, na kogo natrafił. Eee, czy ja tu mogę coś ogarnąć? Jest problem, bo ja kompletnie nie wiem, co tu można wziąć. Gdybym poszedł tutaj gdzieś może jakieś... O, kurczaki. Dzięki. Daj mi to. Dzięki, mordeczko. Co tam chodzi? Było jakaś mrówka, czy co? Tyfy. Ty, autentyko, mrówki, kurde, ale jakie gigantyczne. Ty, big mrów. O ty śmieciu. No, dawaj tu, dawaj tu. Dawaj, kur... No. Tak myślałem, tak myślałem, kurde. Co ty myślisz, że cwany jesteś? To ja jestem goatem tej gry, a nie ty.
Kurde, chłop myśli, że mnie straszyć będzie. Dobra, na razie można się wycofać. Aktualnie już pokazałem, kto tu jest postrachem, kogo on się ma bać. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Już jest pokazane, jest już... Chłop nie wie, co w tym momencie tego, co tu się stanie z nim, tak? On nie wie, on, on w szoku będzie, jak dorwie się do mnie. Eee, co ja mogę zrobić? No proste. Jako że idziemy na batalię wojenną. Dobry mieczyk to podstawa. Refilki jak najbardziej są mi potrzebne. Czy ja coś mogę jeszcze przydatnego wziąć na tą walkę? Chyba nie. To jest problem, że mam strasznie mało, ale też jest strasznie, kurde, ciężką sytuację. Ale ja mu pokażę, ja mu pokażę, kto jest goatem tej gry. Kto rozwali go, tak? Dobra, przejdę tutaj. Skraftuję sobie troszeczkę więcej jedzenia. Teraz jestem pewny, że ta baza jest safe na sto procent. Nigdzie więcej nie mogę postawić już pochodni. I to się nazywa bezpieczna baza. Dobra, noc zapadła. Idziemy na ostateczną bitwę z tym śmieciem. Kurde. Co to jest? Co to nagle wszystko wychodzi? Oż kurde, ty! Ty, nasłał swoich! Nasłał swoich!